Hej, hej, hej! Cześć, tu Natalia. Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ręka mi się tak trzęsie. <laughs> Dzisiaj e, mam krzyżóweczki sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Także biorę się za te krzyżówy. Ja je naddrapię, moje piękne paznokcie. Nie no, bomba. <laughs> Nieobcinane. E, naddrapię i po prostu wrócę do Was tam z trzema, z czterema, zobaczymy, żeby ten filmik nie trwał wieczność. Słyszymy się za chwilę. Wróciłam i przyszłam do Was z dwoma i trzema literkami. Mm, już następnego dnia. <laughs> Troszeczkę się schodzi, jak się te krzyżóweczki drapie. Zaczynam sobie od szósteczki. Jak pamiętacie, no to jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, tylko jedynka wygrała. O, dobra, mam jakieś słowa. Tu mam staw, spirala dwa, jama, jedno i to wszystko. Mm, dobra. Literka E mam w bonusie. Czekajcie, bo odbija, a spróbuję w ten sposób. O, w ten sposób będzie lepiej. Dobra, szukam literki F, owies. Asceta, no jest trzy słowa, kolejna dycha. Tutaj mm, termos, ekipa, Nikę. Mhm. I w ostatniej mam piec, pierwsze słowo. Mhm. Emu, drugie słowo. Dobra, no i ostatnia literka to literka Y. Mm. Tu mam drugie słowo. Mhm. No i trzecie. No i tutaj nic. No to czyli wychodzi y, trzy słowa, czyli P, P, P. Ale jest U, coś źle skreśliłam, U S. Czyli coś się pomyliłam gdzieś. Wychodzi, że ona jest pusta. No dobra, coś źle skreśliłam. S, S, T, A. Staw jest. A, S, C, E, T, A, S, P, I, R nie było. Widzicie? Pustak. <laughs> Dobra, kolejna. Tutaj zostawiam trzy literki. I mamy J. Zajazd. Drugie słowo. Zdrapka z numerem siódmym. W tej drugiej mam tutaj J. Dobra. Przedostatnia literka to literka R. Bar.
Mhm. Trochę tego R tutaj jest. Y. W bonusie jest R. O, i N nie zdrapane. Dobra, więcej nie ma. Teraz tu. Dobra, dobra. Przepraszam, że dzisiaj wam nic nie poopowiadam. Ale nie mam o czym. U? U nie było. Dobra. Jest słowo. Drugie tu jest Ada. Skaryszew. Mhm. Ostatnia litera. Mamy w taksi T. Tu jest T. Mhm. Tu jest T. Dwa razy T. P nie było, szkoda, bo takie coś by tu dało P. No. Raz, dwa. Dałoby, dałoby. Ty, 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 dobra. Tu jest. Tu, tu. <clears throat> Tu, tu. No i kolejna zdrapka pusta. Tu jest I. S. Czyli tak, biorę kolejną. Tutaj mam też dwie literki z numerem ósmym i tutaj mam w pierwszej słowo dog, w drugiej słowo oko. Przepraszam, ziewłam. Ada i kobza. I tu R niechcący zdrapałam. Dobra. Literka M. Chyba mi się rozpaliło. W bonusie jest M. Brakuje tylko literki N. Ostrość coś chyba zgubiło. Hmm, dobra, szukamy. Max. Było mm, M, M, M. N by było więcej do drapania niż M. Tu jest. W mini wygrane. Tutaj obstawiacie tak, obstawialiście tak, y, st, y, jak to powiedzieć, między, między sto dwadzieścia a sto pięćdziesiąt, właśnie tak najwięcej osób. I wam powiem, że no, to jest ósma zdrapka i jak na razie tylko dyszka wpadła, więc no nie wiem, <laughs> nie, nie brzmi to dobrze. Masakryczna jest ta paczka, ale w razie czego muszę mieć pretensje tylko do siebie, bo sama sobie ją wybrałam. Że tak powiem. Mm. Kwota. Jest dycha. No, tu jest tak. Mhm. L nie było. Dobra. No tu już te nie widzę.
W bonusie było dwie dychy. To są trzy słowa, czyli P P, no S P. Jeszcze jedno mogłoby się pokazać. Jest, dobra, czyli na osiem zdrapek mamy na razie dwa zwroty po dyszku. Zobaczymy, co będzie dalej. <laughs> Teraz jest zdrapka z numerem dziewięć. Literka Y. Nie lubię tej litery bardzo. Rygor. Drugie słowo pierwsze to było tok. Hm. Tu jest, tu jest. Tu jest. No więcej nie widzę. Przedostatnia literka, literka U. No tutaj takie A by się przydało, ale praktycznie w większości było te A, więc wiadomo, że się zawsze nie będzie pojawiało. Ja to przyspieszę, żeby to za długo nie trwało. Też mówię dziś jak jakaś ślamazara, no po prostu no. No tak wyszło. Nie mam na nic humoru. Tak jak usiądę w te zdrapki, to tak, taki spokój mnie troszeczkę ogarnia. Sobie drapię. Hmm, literka P. Więc stwierdziłam, że nagram, bo zaraz wszystko wydrapię, jak ja się z tego wytłumaczę. <laughs> Tu jest literka P. Tu jest literka P. Miałam drapać na kanale, to drapię. Kolejny pustak. D P. Dobrze. Ostatnia zdrapka na dziś. Literka U. No ile się jakaś pojawi. Tu mam U. Tu mam U. Tu jest ulga słowo. Tu jest U. Chyba wszystko. I literka K. Bonusu już nie mamy. W bonusie było trzydzieści. Mhm. Tych T to też jakoś za dużo nie ma. No, pustak już widzę, że tak. Mhm. U P. U P. Słabo, słabo. Wiem, że słabo. Dziewiątka pusta, dziesiątka pusta. Dziewiątka pusta. Szóstka pusta. Siódemka pusta. Ósemka dała zwrot. Czyli mamy już na dziesięć zdrapek dwadzieścia odzyskane. <laughs> Nie wiadomo, czy tu śmiać się, czy płakać. Dajcie spokój. Coś z takich ciekawostek może. Tutaj mam w pensja bankiera cztery dyszki. Kupiłam dwie zdrapki. Jedna była przegrana, wypieprzyłam ją, a w jednej trafił mi się safe. Także też drapałam tą zdrapkę. I tak sobie myślę, że może by coś z wami jeszcze zdrapał.
Nie wiem, czy mnie słyszycie, może by coś zdrapał. Albo poprawię sytuację zdrapkową na dzisiejszym odcinku, albo pogorszę. Dolary diamenty z numerem siedemnastym. Tu mamy dziewiąteczkę, trzydzieści pięć, osiem, trzydzieści jeden i piętnaście. Fakt, bardzo dobrze się ją drapie. No i tu mamy co? osiemnaście, siedemnaście, trzydzieści sześć, cztery, czternaście, trzydzieści siedem, dwanaście, trzydzieści cztery, trzydzieści trzy i trzydzieści dwa, siódemka, dwadzieścia siedem, czterdzieści dwa, trzynaście i sześć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery, jedenaście, trzydzieści osiem, no i dwadzieścia trzy. Także no, no pechowy dzisiaj dzień jest pechowy. Yy, nie było zdrapki, nie było tematu. Widzimy się, słyszymy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Przepraszam, że, że dzisiaj tak bez życia. Po prostu no, różnie to w życiu bywa, że tak się wyrażę. Dziękuję wszystkim nowym, którzy dołączyli do, mo- do moich widzów. Zostawiliście mi subskrypcję, bardzo, bardzo się cieszę. E, jak już przekroczę, tam dobijecie do tych siedmiuset subskrypcji, nie musi absolutnie przekraczać. Ogłoszę rozdanie na tysiąc subskrypcji. Wynik, można powiedzieć, bardzo wysoki. W czasie pewnie też bardzo odległy, ale co mi szkodzi, żeby już ogłosić. <laughs> Trzymajcie się. Miłego wieczoru Wam wszystkim życzę. Do usłyszenia w następnym odcinku. Pa, pa!